Dzień dobry. Temat dzisiejszej lekcji są roztwory. Żeby mówić o roztworach, wpierw trzeba powiedzieć, co to jest mieszanina. Żeby być mieszaniną, trzeba mieć co najmniej dwa składniki. Oczywiście może być mieszanina wieloskładnikowa. I jeżeli taka mieszanina jest tak rozdrobniona, że nie widać składników ani gołym okiem, ani pod mikroskopem, mówimy, że jest to mieszanina jednorodna. Myślnik, czyli nie widać składników. Ani gołym okiem, ani pod mikroskopem. Przykłady takich mieszanin no to jest na przykład powietrze. Przecież nie widzimy tlenu, azotu, wodoru w tym powietrzu, tak? Ale również wszystkie roztwory. Cukier z wodą, sól plus woda. Tego typu roztwory to są roztwory jednorodne. Również stopy metali. Mosiądz, miedź z cynkiem, miedź z cyną to są mieszaniny jednorodne. Ale mogą również być mieszaniny niejednorodne. W takich, takie, w których widać składniki gołym okiem, gołym okiem lub pod mikroskopem. Składniki. Przykłady takich mieszanin, no to na przykład sałatka warzywna, piasek z solą na przykład. Na przykład kurz w powietrzu. Prawda? To są mieszaniny, w których widać składniki albo gołym okiem, albo pod mikroskopem. Jak już wiemy, co to jest mieszanina, możemy powiedzieć sobie, to jest roztwór. Bo roztwór to mieszanina jednorodna, która ma dwa podstawowe składniki. Rozpuszczalnik, jak na przykład bardzo często woda albo benzyna do tłuszczu, i substancja rozpuszczona.
O, bardzo ważne. Czasami może być problem z określeniem, kto jest rozpuszczalnikiem, a kto substancją rozpuszczoną, na przykład w powietrzu, tak? Który jest mieszaniną jednorodną. Trudno powiedzieć, kto w kim jest rozpuszczony. Czasami po prostu będziemy mówić, że wzajemnie w sobie rozpuszczony. Podział mieszanin ze względu na wielkość cząstek substancji rozpuszczonych. Dosyć istotny podział, bo te roztwory, które mamy takie typowe, klarowne, to są tak zwane roztwory właściwe. Albo czasami mówimy roztwór rzeczywisty. Woda z cukrem, woda z solą, powietrze, stopy metali. Dlaczego nie widać cząstek substancji rozpuszczonej? Ponieważ ich rozmiar jest rzędu dziesięć do minus dziewiątej metra, czyli nanometra. dziesięć do minus dziewiątej nanometra. To jest poziom atomowy. Dlatego nie widać soli w roztworze soli yy, wodnym, bo sól została rozbita na poziom atomowy, na kationy i aniony. Podpunkt B. Tu zostawimy na chwilę wolne miejsce i od razu przejdę do punktu C. Za chwilę wrócę do podpunktu B. Ponieważ na drugim skrajnym położeniu są tak zwane zawiesiny, które zaliczamy już do roztworów niejednorodnych, do mieszanin niejednorodnych i tam mamy rozmiar cząstek jest większy niż dziesięć do minus siódmej metra. To są już tak zwane mikrometry. I je, one są już takie ciężkie, te cząstki, że mogą się rozwarstwiać. Na przykład kurz osiada na meblach, na podłodze i trzeba potem ścierać, ponieważ kurz jest zawiesiną. Mąka w wodzie też jest zawiesiną i ona grawitacyjnie odpadnie. Ale po środku mamy jeszcze coś między dziesięć do minus dziewiątej, prawda? I dziesięć do minus siódmej. I to są koloidy.
Koloidy to są takie mieszanino-roztwory o rozmiarach cząstek rozproszonych, rozpuszczonych rzędu dziesięć do minus dziewiątej, dziesięć do minus siódmej metra, czyli ogólnie mówiąc gdzieś tak po środku. Przykład koloidów, na przykład białko kurze. Prawda? Proszę zobaczyć, że białko jest niby przejrzyste, a nie jest przejrzyste. Czyli światło rozprasza się częściowo na dużych cząstkach substancji rozproszonej, czyli w tym wypadku na cząsteczkach białka. I podsumowując nasze rozważania, tu mamy zawiesiny, prawda? Widać te duże cząstki o rozmiarach rzędu dziesięć do minus szóstej, dziesięć do minus piątej metra. Tu mamy rozdrobienie koloidalne i tu mieszczą się też emulsje, czyli mieszanina dwóch niemieszających się cieczy, a tu mamy rozdrobienie molekularne, czyli roztwory rzeczywiste. Jak odróżnić roztwory rzeczywiste? Myślę, że nie powinno być problemów od, od zawiesin, bo one są klarowne, zawiesiny są mętne i się rozdzielają. A jak w tym wypadku emulsje? O, emulsje by wyglądały w ten sposób. Proszę zobaczyć. To są takie mętne roztwory, które w sumie raczej się nie rozdzielają, ale co jest ważne? Ważne jest to, że jeśli puścimy wiązkę światła przez emulsję, to ona rozproszy się w postaci takiego charakterystycznego stożku. Nazywa się to efekt Tyndalla. O. I tak byśmy odróżnili zawiesiny od emulsji, od koloidów i roztworów rzeczywistych. Teraz omówimy sposoby rozdzielania mieszanin. Zaczniemy od mieszanin podpunkt A niejednorodne. Wyobraźmy sobie, że mamy wodę, a w niej wymieszany z wodą piasek. W tej wodzie o, mamy wodę z piaskiem. Jak rozdzielić taką mieszaninę?
I jeśli mamy mało czasu, to trzeba użyć do rozdzielenia mieszaniny filtrację. To znaczy mieć lejek, sączek i przelać naszą mieszaninę tak, żeby przez sączek przeszła czysta woda, natomiast woda z piaskiem, która tu była, piasek został tu na sączku. Natomiast jeśli mamy więcej czasu, to naszą zlewkę z wodą odstawiamy, żeby piasek opadł na dno. Pewno jesteśmy w stanie wyobrazić taki proces. I ten proces opadania ciężkiego składnika na dno naczynia nazywa się sedymentacja. Natomiast jeśli zlejemy ciecz z nad osadu, tak żeby został tylko sam piasek, a tutaj pojemnik z wodą, tak? To nazywa się ten proces dekantacja. Czyli mieszaninę niejednorodną możemy rozdzielić przez filtrację, sedymentację i dekantację. Ogólnie do rozdzielenia tego typu mieszanin używamy metod mechanicznych. Przecież możemy powybierać ręcznie, pęsetą, sitem, filtrem, sączkiem i wieloma innymi sposobami, jakie nam przyjdą do głowy. Tak można rozdzielać mieszaniny niejednorodne. Natomiast do rozdzielania mieszanin jednorodnych służą zupełnie inne metody. Przypomnijmy sobie tylko takie słynne doświadczenie z podstawówki, a nawet czasami niektórzy się bawią w przedszkolu, gdzie w szklaneczce mamy wodę z solą, prawda? I w wyniku, jak czekaliśmy, aż się coś stanie, i potem zaczęły się na nitce pojawiać bardzo ładne kryształki soli. I to też jest metoda rozdzielania mieszanin, ponieważ musiało tu nastąpić odparowanie, czyli nasza woda musiała o, tutaj uciekać, ale konsekwencją odparowania była krystalizacja.
Czyli osobno, proszę zobaczyć, sól, osobno woda. Jest to metoda rozdzielania mieszanin. Inną ciekawą metodą rozdzielania mieszanin jednorodnych jest destylacja. Ta metoda służy do rozdzielania dwóch cieczy o różnych temperaturach wrzenia. Na czym to polega? Wyobraźmy sobie, że mamy jakiś pojemnik z cieczą. O, niech będzie to na przykład woda i etanol. I teraz tak, woda, jak wszyscy wiemy, wrze w temperaturze stu stopni Celsjusza, natomiast etanol około siedemdziesięciu stopni Celsjusza, nie wchodząc w szczegóły. Jeżeli teraz zaczniemy naszą mieszaninę wody i etanolu podgrzewać i temperatura tego będzie około siedemdziesięciu stopni Celsjusza, to który składnik będzie chętniej parował? Oczywiście będzie wyparowywał chętniej etanol. Etanol, który po odparowaniu należy skroplić i mamy rozdzieloną mieszaninę na wodę i na etanol. Oczywiście ten proces się powtarza wielokrotnie, on się nazywa wtedy wielokrotna destylacja, a bardzo wielokrotna destylacja nazywa się rektyfikacja. Spirytus rektyfikowany, który jest dostępny w sklepach spożywczych, jest poddany procesowi bardzo wielokrotnej destylacji, czyli rektyfikacji, i wtedy on zawiera te około dziewięćdziesiąt siedem procent etanolu. Jeszcze inną, bardzo ciekawą metodą rozdzielania mieszanin jednorodnych jest chromatografia. Chromatografia wykorzystuje różnicę w szybkości przemieszczania się składników mieszaniny. O, popatrzcie tu na efekt takiej chromatografii. Tu mieliśmy tusz, czarny tusz, tak, posmarowaną bibułkę tuszem czarnym i zanurzone w rozpuszczalniku. To wszystko było w rozpuszczalniku zanurzone, te bibułki. O, cofnij, bo to brzydko wyszło. O. Tak? I tym rozpuszczalnikiem, nawet w warunkach domowych, bo to jest doświadczenie do wykonania w domu, jest po prostu ocet.
I te bibułki zanurzone w occie powodują rozkładanie czarnego tuszu, jak widać, na składniki. Przy czym składniki tego tuszu w różnym tempie rozprzestrzeniają się po bibule. I w zależności, który składnik tuszu, który barwnik jest szybszy, wędruje w danym jednostce czasu dalej. Czyli chromatografia jest to, jest, chromatografia wykorzystuje szybkość przemieszczania się składników mieszaniny. Jeżeli ktoś z Was by nabrał ochotę na to doświadczenie, to jest bardzo proste. Jest szklaneczka, bibułka, czarny tusz i ocet. Jeśli by nie wychodziło, to proszę spróbować inny pisak. Nie wszystkie pisaki są mieszaniną kolorów, także można by popróbować. Dziękuję. Na dzisiaj to wszystko.